Wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Alternate Watch. Mówiąc szczerze, z wszystkich gier na ten moment, typu właśnie Observation Duty, Alternate Watch, Midnight Monitor, czy jakieś inne, czy Caf on Camera, to właśnie Alternate Watch jest najbardziej oglądalną grą na moim kanale z tej całej tematyki, więc postanowiłem, że zrobimy jeszcze kolejny odcinek z Alternate Watcha, nie? Gramy na Dark Mode, zagramy na Dark Mode następnym razem. Ja muszę sobie przypomnieć tą grę, jak tutaj są anomalie, czy coś, jak to tu wygląda, bo mówię, ja dawno nie grałem w Alternate Watcha. Trochę czasu minęło od tego i mam takie życzenie, żeby mi dobrze poszło, nie? Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Oczywiście to jest więcej pomieszczeń, to jest najgorsze pomieszczenie w grze, wszyscy dobrze wiemy. No dobra, no czy coś się tutaj podzieje ciekawego? Nie wiem, ale ja się domyślam, że się coś podzieje ciekawego, bo zazwyczaj tak się dzieje, jak gramy w Alternate Watcha. No ale dobra. Nagrałem też dla was kolejne łącznie 4 odcinki z Midnight Monitora, akurat tego jeszcze nie widzicie, ale kiedy pewnie oglądacie ten odcinek, co teraz nagrywam, czyli ten z Midnight Watcha, to już odcinek z Midnight Monitora pewnie zobaczycie. Mówiąc szczerze, gra jest całkiem fajna, jest nadal rozwijana. Okej, mamy tę anomalię, ale mówiąc szczerze, jakoś specjalnie mi się nie widzi. Niby jest fajna, ale no. Czegoś mi jednak w niej brakuje, mówiąc szczerze. Taka prawda. Czegoś mi w niej brakuje. I tyle. No było displacement, bo nam się przesunęło tutaj. To się nam przesunęło. Był taki prosty displacement na sam początek. Więc no, ale ten już mówię, jest mega ładny. Mamy jakieś rzeczy, mówię. Nie jest on jeszcze skończony jako gra. Nie jest to skończona gra. A mi się, mówiąc szczerze, ona podoba. Chyba najbardziej, naprawdę. Z tych wszystkich gier, mówię, jak powiedziałem na samym początku, mi się to najbardziej podoba. Tak mówiąc szczerze, właśnie Alternate Watch mi się najbardziej podoba. Jakiś ten klimat mi najbardziej odpowiada. Niby w tym Observation Duty były fajne rzeczy typu Zenek i jego wizyty. Ale no, w sumie rzeczy z Zenkiem zaczęły się
When the caller has a medical emergency, immediately contact the Mandela Community Hospital.
od tego właśnie. Od Alternate Watcha były pierwsze Zenki. Ale zacząłem nazywać go jako Zenek dopiero w Back on Camera. Zacząłem go nazywać. Więc dobra. Zobaczymy, no, będzie to ciekawego, no. Weźmieliśmy dwie anomalie, mega proste. Myślę, że Dark Mode'a tutaj zagramy, żeby było ciekawiej. Zagramy na tym Dark Mode. Będziemy tak obserwować. Było trudniej, ciekawiej. Więc dobra. Dobra, myślałem, że mi brakuje kamery. Ale chyba tu mamy displacement. Ale dobra, mamy na pewno mimika. To już widzę, mamy mimika tutaj na schodach. Więc go już tutaj zgłosimy tego mimika.
Mamy jeszcze... Aha, czy to był displacement? Jeszcze dodatkowy... Nie wiem, ale chyba to był mimik po prostu, ale na pewno jest displacement. I to się wydarzyło też. Dodatkowa kaseta, która jeszcze się przesunęła, więc naprawdę ciekawe rzeczy się tutaj podzieją. Mamy pierwszą noc. Mówię, to ogólnie ta noc jest o wiele krótsza. Też jest według mnie plusem tej gry w porównaniu właśnie takiego Observation Duty, gdzie nagranie takiej jednej udanej nocy to było 30 bite minut, więc to było naprawdę sporo, a prawda jest taka, że tutaj nie widzieliśmy jeszcze wszystkich anomalii. I w Midnight Monitorze też nie widziałem wszystkich, ale mówię, jakoś mnie ta gra jakoś tak nie zafascynowała, żebym w nią jakoś specjalnie dużo grał. Zrobiłem 2 godziny łącznie. O, mówię tak. Łącznie 2 godziny pograłem w tego Midnight Monitora, ale go zwróciłem. <laughs> Mówiąc w skrócie, zwróciłem go w końcu. Nie chciałem go już więcej mieć, żeby była kasa też za to i tyle. Był mimik, oczywiście też był prosty do zauważenia, w to oczywiście tu właśnie taki jeden był. Mamy displacement w sypialni, chyba gitara tam poruszyła, mam takie wrażenie. Tu mimik właśnie tutaj był, to pudełeczko, mam displacement. Znowu na schodach, krzesło. Bo tu się dzieją te anomalie, dosyć sporo się dzieje. O dziwo. W początku się tam wydarzyło ich dosyć sporo. Dobra, o. Coś tu się wydarzyło, displacement się wydarzył w pralni. Lampka, właśnie to jest lampka, nie wiem jak to nazwać. Tam przesunęła. Ale nie pamiętam, patrzymy na jakąś kamerę, nie? I nagle się robi czarna na chwilę i wiemy, że coś tu się wydarzyło. Taka jakby mała podpowiedź. To mi się podoba akurat w tej grze. Mówiąc szczerze. Akurat mi się w tym podoba. Bo przynajmniej coś widać, że coś się podziało, nie? Jakaś mała podpowiedź. O, tutaj coś się podziało, uważaj. Na przyszłość, nie? Przyjrzyj się dokładnie. Mamy mimika w salonie. Mamy dodatkowy kwiatek. Kwiatek! Nie kupowałem tyle roślinek. Proszę mi usunąć tego kwiatka. Chociaż za darmo. Za darmo to bym chyba sobie tak zostawił ten kwiatek, nie? Mówiąc szczerze. Okej, coś tam mamy. Mamy też mimika w sypialni, mam dodatkową tą walizeczkę. Torbę, jak kto woli. Walizeczka to jest bardziej, nie? Ta walizka, która się tam zduplikowała. Też bym nie pogardził taką dodatkową walizką, nie? Jak ta, co darmowe, to darmowe, nie? Więc sobie takie te anomalie z mimikiem są korzystne dla mieszkańców tego domu, które musimy pilnować, więc czy miałoby sens ich się pozbywać? Mamy displacement jeszcze dodatkowo. Ci gitary. Co się tam podziało? Znowu parę rzeczy. No. Się dzieje w tym domu. Się to naprawdę dzieje.
Się pozbywamy. Fakt to, ledwo co zobaczę anomalię, to już ją zgłaszam, nie? Więc dobrze mi idzie. Jest druga w nocy. Nie nagrałem tego z kamerką, bo jest już późno, kiedy to nagrywam, dlatego. Więc no, dlatego tego nie robię. Ale myślę, że będę częściej nagrywać z kamerką. Mam nadzieję. Po prostu będę mieć możliwość, będę nagrywać z kamerką. Zainwestuję w lepsze oświetlenie. To w ogóle będzie fajnie. I lepszą kamerkę przede wszystkim. To w ogóle będzie wtedy, będą odcinki z kamerką. Mamy tutaj, to jest Machinery. Dobra, jest tutaj. We have their prayers. Mamy ich modlitwy. Ok, mamy displacement też. I mam katar. Oczywiście nagrywam, nie? Nagrywam, mam katar. Musi tak być. Displacement mamy w tej. W łazience. Pewnie czegoś nie zauważę wszystkiego. Oczywiście możecie pisać, jeśli coś czegoś nie zauważyłem. Jest to możliwe, że czegoś nie zauważę, chociaż moje wprawne oko już sporo widzi, jeśli chodzi o to. Dlatego planuję specjalnie dlatego zagrać na Dark Mode po prostu wkrótce, żeby było ciekawiej dla was i ogólnie byli zadowoleni. I tyle. Bo raczej będą być zadowoleni, że nagrywam więcej Alternate Watcha, który, mówię, jest chyba najpopularniejszy <laughs> na moim kanale. Więc no. Dobra. Ale coś no nie mamy, no. Spokojna noc. Bardzo spokojna. Na pewno coś się wydarzyło. Tylko jeszcze tak nie zauważyłem. O Jezu, ten katar cholerny. A coś tu mamy? Chyba nie. Chyba nic nie mamy jak na razie, bo coś się wydarzyło, ja tego nie widzę. Chyba w takiej piwnicy. Na schodach jest... Już nie, nic się nie dzieje. W kuchni, tu jest tak jak było. Nie było anomalii. Dajmy ewentualnie... Nie ma żadnego mimika na pewno w kuchni, to widzę. Ewentualnie właśnie jest displacement gdzieś. Tutaj też nic nie ma. Był displacement. Mamy mimika w pokoju dziecięcym, no bo piłki tutaj nie było, były tylko klocki Lego. Tu chyba też mam displacement, więc dobra. Więc teraz tutaj displacement w sypialni, jeszcze walnijmy. I dobra, idziemy dalej. Szukać podejrzanych rzeczy. Nie było. Dobra, nie było. Nie było tutaj nic, tutaj nic się nie dzieje, tu też się nic nie dzieje. Nie, nic się nie dzieje. Tutaj też nic. Trzecia w nocy. Dobrze. Dobrze, bardzo dobrze nam idzie. Czy coś się dzieje? No chyba nie.
Jest spokojnie w kuchni, chociaż był displacement. To jest ogólnie spokojnie. Tutaj też. Light anomaly, ok. To jest electrical w sypialni. Światełka nam się łączyły. Dobra. Anomaly removed, ok. Pięknie, ładnie. Pozbyłam się tej anomalii. Dobra. Coś mamy podejrzanego? To nie. Bardzo spokojnie. Teraz się zrobiło. No pewnie tutaj coś się podziało. To jest naprawdę, to jest pomieszczenie, na którym najmniej wiem, się dzieje ewentualnie. Mamy displacement w kuchni. Już mogę zgłosić. Świecznik nam się obrócił. Więc dobrze. Tutaj, no tutaj nic nie mamy. Tutaj mamy remove. Tutaj wszystko jest. Coś się wydarzyło. Mamy mimika. Chyba w pokoju dziecięcym znowu. Znowu chyba mimik, bo tego tutaj nie było, tych ręczników. Nie wydaje mi się, żeby one tutaj były. Dodatkowe ręczniki, no nie pogardłbym, mimiki to są bardzo fajne anomalie, nie? Dodatkowe ręczniki czy coś przydadzą się, nie? Do życia. Coś słyszałem. Coś mi się to nie podoba. Jakiś dziwny głos. Ale to nie jest jako anomalia. Czekajcie chwilę. Anomaly list, Preacher. To nie. To nie mamy Cloaked Figure Obscure. No tego nie mamy. Trupa też nie. Więc. Okej, mamy znowu mimika. No dodatkowy klocek znowu. No nie ma tu żadnej zakapturzonej postaci. Albo to jest unknown. Po prostu spadła gwiazdka z tego. Ale pewno tu jest anomalia, bo tej gwiazdki normalnie nie ma na podłodze. No to kurna, co to jest? Displacement jeszcze może być ewentualnie. Więc dobra, idziemy do innych pomieszczeń, bo to jest ostatnia rzecz, jaka może być. Dobra, to był displacement, po prostu ta gwiazdka, która spadła. Okej, coś tu się dzieje. Coś tu się podziało. I teraz musimy to znaleźć. Coś się stało w salonie. Tylko co? Displacement się stanął w salonie.
Więc już to musimy zgłosić. Dobra. Nie, to chyba tak było, to dziwne. Coś nie wiem, co to jest właściwie. Był displacement w salonie zgłoszony. Tutaj chyba bez zmian. Tutaj ewentualnie damy klasyczny displacement. Evident mamy! Yo! Mamy evident. Mamy mimika, dobra, mamy dwa piloty. Mimik w salonie. Kurde. Musimy zacząć pracować. Anomaly removed, to mamy waguę. Damy szybko mimika w piwnicy. Tutaj się nic nie podziało. No coś możliwe, że tutaj jakiś displacement. Tak, bo mamy displacement. Tutaj, no evident, super. Ale to nic, no jest 4 rano. Był displacement. Damy tutaj też displacement. No idziemy na bardzo cienkiej linii anomalii. Tego nie było. Ja nie widzę anomalii. Co się dzieje ze mną? Mamy evident. Też mamy displacement. W łazience. Zacik kremów. Dobrze. No mamy... Znowu mamy evident. Imaginary. Obrazek się zmienił. Dwa razy imaginary. Yo! Dwa razy imaginary. Mamy. Jeszcze raz. Imaginary. Musimy dwa razy tego użyć. Bo imaginary mamy tutaj. Removed, removed. Pięknie. Kuchnia, imaginary. Też chyba coś popsuły obrazki. Szybciutko, szybciutko naprawiamy. Tutaj nic nie ma. Żadnego. Nie było, dobra. I tak te obrazki wyglądają. Po prostu. Displacement w piwnicy, dla testu. Ale dobra. Tutaj chyba nic nie ma żadnego.
Był displacement. Yo! Udało się go wypatrzeć. Dobra, no to nie ma. No, damy ten salon displacement ewentualnie. Tutaj nic, tutaj nic. Tutaj, no to jest głupie pomieszczenie. Nie było nic, no w tej łazience mi się wydaje, że ten kremik był w innym miejscu. Jeszcze raz to zgłosimy. Na tych schodach się o dziwo nic nie dzieje. No jednak nie było, jednak tak to po prostu było i tyle. Więc dobra. No nie, no tak to było. Ja muszę sobie zobaczyć, jak to się nazywa, bo to jest Shadow Figure, to jest Pure Form. Mamy Pure Form w schowku. Idź mi stąd! I won, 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 nie podobasz mi się. Pure Form. To nie był Zenek. To nie był Zenek, drodzy widzowie. Zenek tak nie wygląda. Electrical. Radio się odpaliło. Szkoda, że nie muzyczka z Backroomsów, to było fajne. Jak odpaliła muzyczka z Backroomsów, ale dobra. To nic się nie dzieje, anomaly removed. Mamy 5:24 już. Był tylko jeden jakiś intruz de facto i to był ten cień. To mnie gra zaskoczyła. Tego cienia jeszcze faktycznie nie miałem. W sumie pierwszy raz go miałem. Też mamy electrical. Radia. Też radio się włączyło, nie? Nie się radio nam odpala teraz. No dobra, to łatwo zauważyć. To jest bardzo łatwa anomalia do zauważenia. Więc ja tam nie narzekam, no. To mi się mega łatwo zaobserwowuje tą anomalię. Raczej to nam się uda przejść, takie mam wrażenie. Ale dobra, no szukamy. Wypatrujemy. Znowu displacement, znowu tą gitarę przemieszczają, no. Co oni się na tą gitarę wzięli chyba? Chyba, no albo ta gitara tak była, ja po prostu nie pamiętam, no. Nie, nie było, dobra, ta gitara tak po prostu była. A Mika w kuchni, dodatkowy talerz, przyda się, no by się rozbił, no to by się przydało, nie? Nie wiem, po co to zgłaszają. Tylko anomalia, no. Dodatkowy talerz to jest w końcu. No dobra, musimy to zgłosić. No dobra. Ostatnie 10 minut. To zobaczymy, się potem okaże, czy coś przegapiłem. Raczej na pewno coś przegapiłem, znając moje szczęście i moją ślepotę. Dokładnie też wiecie, że ja jestem ślepy po prostu, że czegoś nie zauważyłem.
Mogło to być naprawdę coś bardzo widoczne. Możecie pisać to w komentarzach, ale dobra. Not found, gra się kończy. Wygraliśmy 6 rano. Przetrwaliśmy tą nocną zmianę. Trzech anomalii nie widziałem. Zdarza się. Ale oczywiście, jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Ja się szykuję do nagrania na Dark Mode Alternate Watcha albo i też na monochromie, czyli bez kolorów. No i cóż, do zobaczenia. Pa, pa!